Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
Xiao. Messi. Adam. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Dobre wejście, wygrywa tę piłkę. No, nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
To podanie teraz było naprawdę niedobre. Uwaga, uderza z dystansu. Nie do wiary, gol! Kto by się spodziewał, że ten strzał wpadnie?
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Dobry teraz atak na piłkę. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Xiao. Adam. Odebrał tę piłkę jak na treningu. Adam. Messi. No i odjechał teraz z piłką. Zmiana kierunku, teraz środkiem. Mamy bramkę! I znowu mamy remis. A to wiele zmienia w tym meczu.
I cała akcja jeszcze raz do obejrzenia. To niskie dośrodkowanie było pierwszorzędne. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Adu. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Messi. Peter. Adu. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Adam. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Strata teraz. Messi. Szybka wymiana podań. Próbują rozklepać obronę. Ładna gra dla oka.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Perez. Ale podanie przejęte. Coraz bliżej dogodnej sytuacji podbramkowej. Tak jest! Odzyskują prowadzenie! Aktualny wynik to dwa do jednego. Rzuca teraz w szesnastkę. Niebezpieczeństwo, przynajmniej chwilowo, zażegnane. Zdobywają kolejne metry boiska, popatrzmy.
Goście nie dają gospodarzom nacieszyć się piłką, ale niewiele wynika z tej przewagi. Nie potrafią jej wykorzystać, grają zbyt zachowawczo, za słabo kreują grę. W efekcie tracą czas i energię. Rywale natomiast bronią się dość efektywnie. Zaraz, zaraz, to może być bramka.
O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Słowa uznania za wykończenie akcji, ale wszystko zaczęło się od tego odbioru. Przysnął obrońca, nie utrzymał piłki i to nie mogło się skończyć inaczej.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. I ruszamy. Remisowy rezultat dwa do dwóch. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Teraz dogranie na dalszy słupek. Dośrodkowanie przejęte przez obronę. Wybijają. Adu.
Perez. No nie, prosto pod nogi rywala. Perez. Nie daje się teraz zatrzymać. Sędzia pokazuje, że gra może toczyć się dalej. Korzyść. I czy będzie gol? Co za obrona! Nie ma bramki!
Świetna interwencja, co tam się stało?
Odważna i co najważniejsze skuteczna gra w obronie. I po akcji strata. Biega teraz odważnie w wolnym przestrzeni na boku boiska. Może im dać prowadzenie! Wychodzi teraz i spokojnie podnosi piłkę. Peter. Znowu mają piłkę. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Nadal mamy remis, ale coraz bardziej naciskają. O, dobrze teraz zainterweniował. Piłka przejęta. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Gol! Ależ piękne nożyce! No, czapki z głów! Tak strzelać, to trzeba umieć!
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. Piłka jeszcze odbiła się od ziemi, więc tym większe brawa dla strzelca za ten półwolej.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Po tej interwencji wznowimy grę z narożnika boiska.
I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać. Może to jeszcze nie koniec? Xiao. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Gramy dalej. Korzyść. Perez. Uwaga, będą prowadzić! Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca. Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Klukowski. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Rzuca teraz w szesnastkę. Udana interwencja przy dośrodkowaniu. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Strzał, blok, bez zagrożenia. Mamy uderzenie. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa! Szalony mecz. pięć do trzech. Adam.
Zdecydowane wejście bez faulu. Sędzia pozwala grać dalej. Ma rywala na karku. Adam. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Adu. Sędzia gwizdże po raz ostatni i zespół gości przegrywa. No nie tego się spodziewali.
Lider.